Lecimy. Witajcie moi drodzy w kolejnej prognozie pogody. Dziś przyglądamy się prognozie na noc, ale przede wszystkim na dzień, na siedemnastego listopada, a siedemnastego listopada jest tym dniem, w którym już pojawią się opady śniegu i tych opadów śniegu z godziny na godzinę będzie coraz więcej. Mam nadzieję, że pamiętacie, te, te osoby, które oglądały moje poprzednie materiały, pamiętają o tym, że mówiłem, że do powstania do powstania takiej, takiej pogody, gdzie będziemy mieli opady śniegu, potrzebne jest kilka rzeczy. Potrzebny jest wyż atmosferyczny, potrzebny jest niż atmosferyczny, który jest w odpowiednim położeniu do wyżu, no i oczywiście to powoduje odpowiedni ruch powietrza. No i wyż atmosferyczny mamy, ten wyż znajduje się gdzieś tu w tym miejscu i on do nas kieruje chłodne powietrze z północnego wschodu. Tutaj z nad Rosji i tam z nad innych regionów z północy. Te chłodne powietrze dociera do Polski północno-wschodniej, również do Polski centralnej. Mamy dwa niże. Tu widzimy bardzo dobrze te niże, które będą w takim położeniu w dniu jutrzejszym, czyli właśnie siedemnastego listopada. Niż Knut i niż Linus. One są ze sobą połączone systemem frontów atmosferycznych, front okluzji, front chłodny i front ciepły. Front chłodny niżu Linus prawdopodobnie przyniesie silne burze w basenie Morza Adriatyckiego, natomiast u nas te niże pogłębią i spotęgują napływ chłodnej masy powietrza z nad północnego wschodu, ponieważ jak dobrze wiemy, te niże zaciągają, ta cyrkulacja ich jest odwrotna, więc te niże będą zaciągały tą, chłodne, tą chłodną masę powietrza. Dziś jeszcze ta chłodna masa powietrza przede wszystkim na północnym wschodzie, ale jutro, zobaczcie, tu widać to bardzo doskonale. Jutro będzie wyglądała sytuacja tak, że ten wyż troszeczkę się odsunie w stronę Rosji, no i ten napływ powietrza będzie gdzieś taki, mniej więcej. Natomiast niże, jak to niże, będą w tym, w tym, w, w odwrotną stronę, znaczy cyrkulacja jest odwrotna, czyli przeciwna do ruchu wskazówek zegara, przeciwna do cyrkulacji wyżowej, więc one pociągną niejako jeszcze to chłodne powietrze i wilgoć, która jest niesiona przez te niże, a przede wszystkim miejsce styku różnych mas powietrza, czyli fronty atmosferyczne, tam będą na początku strefy opadów deszczu, następnie opadów deszczu ze śniegiem, marznącego deszczu oraz śniegu. No i niestety ta sytuacja utrzyma się przede wszystkim w Polsce północno, przepraszam, w Polsce centralnej i w Polsce południowej oraz południowo-wschodniej.
Na, na początku zacznijmy od ciśnienia. Widzimy tutaj doskonale ten wyż, który będzie przemieszczał się w kierunku wschodnim. Widzimy również te dwa niże. Jeden z tych niży, czyli niż Knut, który jest wyżej, on będzie powolutku przemieszczał się w kierunku Polski północno-zachodniej. Generalnie on będzie się wypełniał w tym miejscu nad, nad Zatoką Szczecińską. No on tam powoli będzie się wypełniał, natomiast dosyć szybko ten drugi niż Jasper będzie, dobrze mówię, Jasper, Linus, przepraszam, niż Linus będzie się kierował właśnie w kierunku tutaj Bałkanów. No i cóż, widzimy właśnie po tym ruchu, ruchu wiatru, jak to powietrze będzie się przemieszczało. Widzimy również ciśnienie. To ciśnienie w dniu jutrzejszym będzie dosyć niskie, szczególnie od północnego zachodu po południowy wschód. tysiąc siedem do tysiąca dziewięciu hektopaskali, na północnym wschodzie oraz południowym zachodzie tysiąc szesnaście do tysiąca siedemnastu hektopaskali. W kolejnych godzinach to ciśnienie zacznie powoli rosnąć. Jak widzicie, najniższe będzie się utrzymywać w Polsce południowo-wschodniej. Tam też strefa opadów będzie, będzie naj, naj, najdłużej trwała. Ona niejako tam najdłużej będzie zalegała. Może to jest właśnie dobre słowo. Sprawdźmy, jak sytuacja będzie wyglądać w kolejnych godzinach. Sprawdźmy to na modelu Swiss H D cztery na cztery. Jeszcze zerknę sobie na radar opadowy, żeby tu mniej więcej porównać. Zobaczcie, że jest bardzo ładnie ukazana ta sytuacja. Mamy front atmosferyczny niżu Knut, który przynosi opady deszczu w tym momencie od Gdańska po Olsztyn, aż po Płock i lokalnie po Łódź. Mamy również opady deszczu na południe od Warszawy, na południowym wschodzie, no i całkiem dużo opadów w górach oraz w Polsce południowej, przede wszystkim województwo opolskie, województwo małopolskie i po części również województwo śląskie. W kolejnych godzinach ta strefa opadowa będzie przemieszczać się w kierunku wschodnim, z odchyleniem też na północny wschód, przy czym tutaj na północnym wschodzie opady deszczu zaczną zamieniać się w opady deszczu ze śniegu, śniegiem oraz śniegu. Tych opadów nie powinno być dużo do rana, natomiast gdzieś na północnym wschodzie mogą wystąpić. One są związane z tą chłodną masą powietrza, która napływa z północnego wschodu w kierunku tej strefy opadowej. W Polsce południowej, południowo-wschodniej, centralnej bardzo dużo opadów deszczu przez całą noc, bardzo mokro, szczególnie w województwie podkarpackim, lubelskim. Na północnym zachodzie będą występowały lokalnie mgły, całkiem intensywne i przelotne opady deszczu. Słońca będzie mało. W godzinach przedpołudniowych Widzimy nadal, że najwięcej opadów będzie występowało w Polsce południowo-wschodniej oraz centralnej. I widzimy również, że powoli zacznie ta strefa opadów deszczu na północnym wschodzie zacznie transformować się w strefę opadów deszczu ze śniegiem, mokrego śniegu, następnie śniegu. Do godzin popołudniowych, do godziny trzynastej, czternastej nadal w Polsce zachodniej, południowej oraz centralnej opady deszczu. W Polsce południowej, południowo-wschodniej ten deszcz będzie padał, będą to opady wieloskalowe i ten deszcz może padać dosyć długo, praktycznie z małymi przerwami albo bez przerwy. W górach, w Sudetach, w Tatrach opady śniegu, tam tego śniegu będzie całkiem dużo przybywać, o czym za chwilę. Natomiast na północnym wschodzie ta strefa opadów deszczu będzie zmieniać się w strefę opadów śniegu i propagować w kierunku południowym, przy czym będzie się to działo bardzo powoli i do godzin szesnasta, siedemnasta, osiemnasta od Gdańska po Olsztyn, Warszawę, Lublin, Brześć, opady śniegu. Lokalnie te opady będą dosyć intensywne i na to warto zwrócić uwagę. Może być naprawdę lokalnie ślisko, ponieważ będzie napływać z północnego wschodu ta chłodna masa powietrza. Po południowej stronie, południowo-zachodniej będzie to samo, tylko zamiast śniegu, ta strzałka to mm, zamiast śniegu będzie po prostu deszcz. Ja bym tu zwykłą krechę narysował i to będzie bardzo dobrze widoczne. Po jednej stronie śnieg, po drugiej stronie deszcz. Deszcz na południu, południowym wschodzie nadal w dużych ilościach. Tam naprawdę tego deszczu dużo spadnie. Na zachodzie przelotne opady deszczu. Do godzin wieczornych w piątek niewiele się zmieni. Nadal do północy z, czwar- z piątku na sobotę nadal będzie sypać mocno od Chojnic, Torunia, Olsztyna, po Warszawę, Lublin. Opady śniegu zaczną pojawiać się również na przedgórzach województwa małopolskiego, też w Bieszczadach. Tam ten deszcz również zacznie transformować w opady śniegu, ale o tym w kolejnej prognozie pogody. W Polsce zachodniej opady deszczu przelotne, gdzieś tam nad morzem możliwe są przejaśnienia, więc jak widzicie, śniegu całkiem dużo nam spadnie, a jak dużo, to już sobie patrzymy. Akumulacja opadów na, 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 do soboty, do godzin porannych to jest od dwóch do czterech bądź pięciu centymetrów. Od Olsztyna po północ północną część województwa mazowieckiego i północną część województwa lubelskiego. W, na południu województwa małopolskiego lokalnie do piętnastu bądź dwudziestu centymetrów, w Tatrach w wyższych partiach do osiemdziesięciu dwóch centymetrów. Trzeba brać pod uwagę, że to się będzie ciągle roztapiało. Ten śnieg będzie się roztapiał. Lokalnie może, może być ślisko, ale generalnie ten śnieg powinien się roztapiać, szczególnie po tej południowo-zachodniej stronie, czyli tutaj właśnie bardziej kierunki województw kujawsko-pomorskiego, południe i zachód województwa mazowieckiego i województwo tutaj lubelskie. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o temperatury, sprawdźmy sobie. No i te temperatury, tak jak tutaj Wam wcześniej wspominałem, nie będą za wysokie. W momencie nagrywania tego materiału, czyli już koło godziny jedenastej, matka, jak ten czas leci, e, najchłodniej na północnym wschodzie, tam poniżej zera. Ja już to widzę, jak jutro rano będę auto drapał, bo jest całe zaszronione. Minus dwa do minus trzech stopni Celsjusza, na północy od dwóch do trzech, czterech stopni Celsjusza, na południu od sześciu do siedmiu stopni Celsjusza i tam będzie najcieplej. W godzinach porannych, koło godziny piątej, szóstej bez większych zmian, aczkolwiek powoli widzimy propagację chłodnych mas powietrza z północnego, z północnego wschodu na, na południowy zachód. Niestety te ciepłe powietrze będzie coraz bardziej wypierane. To będzie bardzo mocno widoczne w piątek. Do południa od czterech do sześciu stopni Celsjusza już tylko w Polsce południowej, na pozostałym obszarze zdecydowanie chłodniej i w godzinach wieczornych w piątek od minus dwóch do minus czterech stopni Celsjusza na krańcach północno-wschodnich, na pozostałym obszarze od dwóch do czterech stopni Celsjusza. W górach, w wyższych partiach, w Tatrach tutaj minus sześć stopni Celsjusza. No to może przynajmniej wiatr będzie słaby. No i tak nie za bardzo bym powiedział, nie za bardzo, bo silny co prawda nie będzie, ale od dwudziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę lokalnie powieje, a to przy tak niskich, e, tak, przy tak niskich temperaturach no będzie powodowało, że jednak ten chłód będzie, będzie można jak najbardziej odczuć. Co w kolejnych dniach? Sprawdźmy. Modele numeryczne do dwudziestego są całkiem już dobrze, ten jeden to poleciał w kosmos, no ale ogólnie są całkiem dobrze tutaj zbliżone do siebie. No i widzimy, że osiemnasty, dziewiętnasty to jest dosyć mocny spadek temperatur dla Polski centralnej, bo to jest dla Warszawy.
W dzień temperatury koło zera plus może dwóch stopni Celsjusza, w nocy spadki do minus trzech, nawet lokalnie minus czterech stopni Celsjusza, co bardzo ciekawe jest, ale część biegów modeli numerycznych pokazuje, że będzie, będą temperatury jednak trochę dodatnie. dwudziestego widzimy napływ cieplejszej masy powietrza, temperatury od pięciu do sześciu, siedmiu stopni Celsjusza, no a potem prawdopodobnie kolejne spadki. Czy widać wichury w kolejnych dniach? Po części tak. To dla tych wszystkich, którzy pytają o te wichury. Na razie do dwudziestego drugiego nie widać, natomiast po dwudziestym drugim są wyliczenia modeli numerycznych, które mówią, że na nizinach może powiać do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu bądź nawet siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, aczkolwiek to są jeszcze bardzo odległe terminy i ja bym tutaj nie dał sobie ręki uciąć, że coś takiego będzie, ale warto na pewno na to zwrócić uwagę. Dzięki serdeczne za tą prognozę. Widzimy się w kolejnym materiale, a ja